Hejka, zapraszam na vlog ze stajni. Najpierw poszłam do stajni, dokładniej do boksa Oreo. Wzięłam Oreo na uwiąz i poszłam z nim na myjkę. Najpierw go umyłam, wyczesałam, znaczy wyczyściłam mu kopyta i jeszcze go wyszczotkowałam. Potem szykowałam go do treningu, a w tym najpierw zdjęłam żółtowiki, a potem nauszniki. Nałożyłam taką podkładkę pod siodło, a dokładniej czaprak. A potem nałożyłam mu owiejki, siodło i takie torebki. Sorka, nie wiem, jak to się nazywa. Wsiadłam i poszłam sobie na halę. Najpierw powoli zrobię sobie takie jedno kółko. Teraz trochę szybciej. Przyspieszonko. I galopem. Idziemy na skoki. Hop. Hop. I jeszcze raz hop. Nie zbieram gwiazdek, dlatego że mam konia wymaksowanego. Idziemy na beczki. Koniec treningu. Schodzę. Już go sobie rozebrałam. Przepraszam ją. Odprowadziłam do jej boksu. Pyk. I teraz najlepsza część chyba dla was, a dla mnie niekoniecznie, bo będę musiała wydać trochę kasy. Kupujemy tak. Skrzynkę numer 2, więc uwaga, co nam się wylosuje. Bardzo chciałabym siodło czarne albo Okej, taka podkładka. I kupuję jeszcze zwykłą, zobaczymy, co nam się trafi. Okej, ładna morska podkładka. Głaszczemy Oreo. Ktoś chce się ze mną tradować. Dobra, zobaczmy. Ktoś chce mi dać konia, więc ja też dam mu... Spróbuję dać mu Mustanga, bo jest to jakiś taki. Zobaczymy, czy się na to zgodzi. Okej, mówcie, czy się opłacało, a ja się zgadzam. Wszystko dla was. Bo ja serio nie wiem, co to jest za rasa konia i ile ona kosztuje. Dobra, uwaga. Jest to taki... Dobra, zobaczmy. Okej. Nie wiem, co to jest za rasa. Jest jeszcze mały.
Ktoś znowu chce się ze mną tradować, więc dam mu może tego małego białego. Zobaczymy, czy coś nam da fajnego. Niestety chce nam dać zwykłego, ale zobaczymy, czy ma jeszcze jakiś fajny sprzęt. Dałam takie z innymi flagami, ale niestety nie zaakceptował. Dobrze, ja już kończę mojego vloga. Mam nadzieję, że miło się oglądało. Jeśli chcecie kolejny odcinek, nie zapomnijcie, żeby zostawić łapkę w górę i suba. A ja już się żegnam. Papatki!